Moi drodzy, witam Was na podsumowaniu czytelniczym lipca. Dzisiaj cztery, o czterech książkach Wam opowiem. Wspaniałych. Naprawdę, to od razu mogę zdradzić. Ja na bieżąco staram się na Instagramie relacjonować, co czytam i możecie zauważyć, że nie wszystkie te książki, które zaczęłam czytać w lipcu, rzeczywiście dokończyłam i nie wszystkie, nie o wszystkich, które rozpoczęłam, dzisiaj opowiem. Za to te, które rzeczywiście przeczytałam do końca, wow, bardzo mi się w lipcu poszczęściło, naprawdę nie wiem, czym sobie na to zasłużyłam. Nawet okładki tych książek w tym miesiącu były przepiękne, chociaż to najmniej istotna sprawa. Rozpocznę od lektury najtrudniejszej, najtrudniejszej, jeżeli chodzi o jej zawartość, ale nie jeżeli chodzi o jej język. I mam tutaj na myśli przepięknie wydaną, powiedzmy to na głos, książkę profesora Jacka Leociaka Młyny Boże. Wydaje mi się istotne, zanim zacznę opowie- opowiadać, e, o czym jest ta książka, powiedzieć, że Jacek Leociak jest profesorem Polskiej Akademii Nauk. Mamy tu do czynienia z materiałem zebranym i przygotowanym i spisanym <laughs> przez bardzo cenionego naukowca. Dokładnie profesora doktora habilitowanego i kierownika Zakładu Badań nad Literaturą Zagłady w Instytucie Badań Literackich Polskiej Akademii Nauk. I tych dokonań oczywiście profesora Leociaka jest dużo, dużo więcej. Znamy autora, przechodzimy dalej. Dawno miałam przeczytać tę książkę, ale odkładałam ją na później. Wzięłam ją w końcu do czytania z uwagi na Instastory zapisane na moim, na moim Instagramie już teraz. Instastory, które nagrałam a propos analogii, żadna analogia, pamiętajmy, nie jest nigdy doskonała, ale analogii pomiędzy stosunkiem polskiego państwa i społeczeństwa do osób L G B T plus obecnie, czy w czasie minionej kampanii prezydenckiej, analogii do traktowania, czy do antysemityzmu, szczególnie tego przedwojennego, polskiego antysemityzmu przedwojennego, w którym ogromną rolę, co, o czym mówiłam także na tym Instastory, miał Kościół katolicki. No niestety. Wydawał mi się to fakt bardzo taki podstawowy i oczywisty, ale sporo osób było zaskoczonych, wiele osób zupełnie nie wie o tym, że chociażby Maksymilian Maria Kolbe, znany jako męczennik katolicki, przed drugą wojną światową był bardzo popularnym i bardzo antysemickim publicystą oraz wydawcą no, jednego z najbardziej antysemickich magazynów, jaki się w Polsce ukazywał, Małego Dziennika. Bardzo Wam polecam to Instastory zapisane na moim profilu, tam wszystko z, z, znajdziecie, a ja przejdę do samej książki. Myślę, że ta książka powstała z takiej bezsilności wobec tego, jaka narracja o zagładzie Żydów w czasie drugiej wojny światowej i w ogóle wokół antysemityzmu, antysemityzmu w Polsce wiedzie prym taka narracja bohaterstwa Kościoła katolickiego, tak, tak to określmy, katolików, księży, sióstr zakonnych. Profesor Leociak bardzo uczciwie, ale wydaje mi się wręcz z czułością do osób wierzących, pokazuje nam krok po kroku, jak jako polskie społeczeństwo jesteśmy manipulowani tutaj faktami, w jaki sposób buduje się tą narrację oraz jakimi zwrotami retorycznymi przekierowuje się tą narrację w takim kierunku, że Kościół katolicki chciał dobrze, zrobił co mógł i tak dalej, i tak dalej. Ja byłam w szoku, bo nie zdawałam sobie sprawy, że aż tak głęboko um, miało miejsce, miała miejsce współpraca Watykanu z hitlerowskimi Niemcami, a nie wiedziałam tego, bo te ślady są zacierane, jest jakby opowiadana jedna część historii, tak jak z tym słynnym Maksymilianem Maria Kolbem, że jest mówione cały czas o jego bohaterskiej śmierci, o tym, że oddał życie za drugiego człowieka, co jest niesamowite, ale nikt nie mówi o tym, co robił przed wojną i jaka była ta jego postawa wobec Żydów, no przeokrutna, straszne rzeczy wypisywał i mówił o Żydach. Przecież to, że ktoś popełniał błędy, nie znaczy, że nie może oddać za drugiego człowieka życia. Ta historia Kolbego mogłaby być na to właśnie dowodem, na taką uczciwość, na to, jak człowiek bardzo potrafi przewartościować w różnych sytuacjach swoje wartości. Jednakowoż takich postaci, których, o których jest opowiadana tylko ta najlepsza strona, jest dużo więcej. Leociak pokazuje nam bardzo konkretne osoby, bardzo konkretne historie, bardzo konkretne dokumentacje. Jest to taka dokładna, a jednocześnie bardzo przejrzysta, przystępnie opisana analiza faktów historycznych, które są wypierane oraz zamazywane przez osoby, które starają się, oczywiście także ono odnosi się do bardzo konkretnych źródeł, które starają się no jednak wybielić historię. Podkreślę też, że są tutaj historie pozytywne o osobach z Kościoła katolickiego. Jest historia proboszcza w Kampinosie, księdza Stanisława Cieślika, dzięki któremu postawie, dzięki któremu kazaniom o potrzebie wspierania Żydów, cała społeczność w tym mieście, w okolicy pomagała Żydom, którzy w tym czasie pracowali bardzo ciężko właśnie w Puszczy Kampinoskiej. Jest postać biskupa częstochowskiego Teodora Kubiny, który jako jedyny, jedyny biskup w Polsce jednoznacznie potępił um, pogrom kielecki. I jest chociażby też pani Klementyna Darczuk, kobieta, która zaopiekowała się dwójką żydowskich dzieci i przez to no, miała ogromne problemy we wsi. Niestety jednak osoby kościołem zarządzające czy mające władzę w nim nie wypowiadały, jak to pisze Leociak, słowa na Żyd. Nie było w ogóle słowa o Żydach w czasie wojny od Kościoła katolickiego.
Papież Pius dwunasty ani słowem nie, od, nie odniósł się, nie powiedział słowa Żyd, nie powiedział nic o Żydach w czasie drugiej wojny światowej. Leociak analizuje wypowiedzi Kościoła różne i jego przedstawicieli, to w jaki sposób dzisiaj są tłumaczone, że na przykład no, papież nie powiedział, bo po prostu musiał chronić Kościół, a Leociak tłumacząc źródło po źródle, tłumacząc okoliczności, tłumaczy też to, dlaczego takie mydlenie oczu i mówienie, że o, bo nie mógł, bo chciał dobrze, jest tylko mydleniem oczu i to bardzo, bardzo konkretnie.
Milczenie Piusa dwunastego miało według hagiografów uchronić Watykan i bezcenne papieskie posiadłości przed bombardowaniem. Miało też ocalić samego Ojca Świętego przed gniewem Hitlera, który ponoć chciał zająć i splądrować Watykan, a potem porwać papieża i osadzić go w Liechtensteinie. Skąd o tym wiemy? Otóż generał Karl Wolff złożył przed jezuitami w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku oświadczenie pod przysięgą znajdujące się w materiałach procesu beatyfikacyjnego Piusa dwunastego. I tylko tam.
Ta książka jest wspaniałym źródłem, którym, jak, którym możecie po prostu proponować, jeżeli ktoś tak bardzo głęboko wypiera rzeczywistość i wypiera prawdę o um, stosunku, o wpływie Kościoła katolickiego na antysemityzm w Polsce, ale także w ogóle w Europie, bo mamy tutaj nie tylko jakby polski Kościół, trochę też o niemieckim Kościele katolickim, bardzo dużo o samym Watykanie. O tym, że na przykład pierwsze getto żydowskie zostało ustanowione z woli papieża, który uznał, że Żydzi nie mogą mieszkać z chrześcijanami. W tym getcie, getcie Żydzi mieli być oznaczeni, odseparowani. Tego wszystkiego nie wymyślił Hitler. Wymyślił chociażby zagładę Żydów ostateczną, ale nie wymyślił na przykład gett. I to jest jakoś tak po prostu szokujące i przygnębiające. Raz, że ten fakt, a dwa, jak, <laughs> jak to jest w ogóle, że my nie mamy o tym pojęcia, nie? Druga wspaniała, absolutnie fascynująca książka to Czarna owca medycyny, nieopowiedziana historia psychiatrii, również profesora, profesora psychiatrii amerykańskiego profesora Jeffreya A. Liebermana i um, pomagał mu pisać tę książkę Ogi Ogas. Historia psychiatrii. Byłam w szoku. Ja przeczytałam tę książkę w, dwa, w dwie doby i nie mogłam się od niej oderwać. Ja czegoś takiego nie pamiętam w ogóle, kiedy ja tak miałam z książką. E, mimo że jest grubsza dużo na przykład od Młynów Bożych, które czytałam e, chyba półtora tygodnia, jednak jest to bardzo ciężki, tak mentalnie e, kaliber. Bardzo, bardzo, bardzo zaimponowało mi podejście Jeffreya A. Liebermana do tego, o czym w zasadzie mówiłam trochę przy Młynach Bożych. E, tylko odnośnie psychiatrii. O co chodzi? O to, że on, mówiąc o historii psychiatrii, od tak naprawdę psychoanalizy freudowskiej, analizy freudowskiej, która w ogóle w Stanach jeszcze długo, yy, aż do lat osiemdziesiątych zdaje się, funkcjonowała jako jako psychiatria, że psychiatrzy byli analitykami. I fascynujące jest właśnie to, że Lieberman, sam zresztą pisze to we wstępie, że on nie wierzy w zachęcanie ludzi do czegoś, tylko pozytywnymi rzeczami i oszukiwanie ich, że nie było ciemnej historii, ciemnej strony tej historii. I on właśnie pisze tutaj tak naprawdę o ciemnej stronie nie historii psychiatrii, bo obok takich niby nie niebezpiecznych form leczniczych, takich nic nie dających jak uspokajające krzesło z dziewiętnastego wieku, czy terapia orgonowa z pierwszej połowy dwudziestego wieku, to było takie, takie wierzenie w to, że właśnie jakaś energia, coś jest niewłaściwego w energii osoby chorej psychicznie. To były nieszkodliwe formy leczenia, które po prostu nic nie dawały. Ale obok nich, szczególnie w dwudziestym wieku, w latach trzydziestych, w latach czterdziestych, weszły zabiegi leukotomii, a przede wszystkim lobotomii, które były absolutnie drastyczne. Po nich człowiek, nie było już z nim właściwie kontaktu. On chodził, on wykonywał polecenia, on takim martwym wzrokiem patrzył przed siebie, ale to, to już nie była osoba samostanowiąca, mająca jakiekolwiek emocje. Nie unika więc Lieberman naprawdę najczarniejszych, najczarniejszych stron kart w historii psychiatrii. Mówi o tym, jak powstały leki, skąd się w ogóle wzięły leki, to już wiadomo w drugiej połowie, zdaje się, dwudziestego wieku, czasem zupełnym przypadkiem. Te historie są fascynujące. To, jak one w ogóle, leki były przekazywane do użycia, jak długa to była droga, jak lekarze byli wobec tego oporni. Freeman opiera się tutaj na swojej wiedzy, na swoim trzydziestoletnim doświadczeniu pracy z osobami chorymi psychicznie, szczególnie pracy z osobami chorymi na schizofrenię. Mówi także o konkretnych, szczególnie utkwiły mi dwa takie konkretne przypadki, wręcz, wręcz szokujące dla mnie, w których rodzina tak bardzo ukrywała chorą na schizofrenię osobę, matkę, yy, że totalnie wypierała jej chorobę, mimo że można było ją leczyć, mimo że już wtedy były leki, bo to jakaś nowa historia. Dla rodziny był to taki wstyd, taka stygmatyzacja, że woleli zamknąć matkę na końcu domu, gdzieś tam w zamkniętym pokoju, żeby nikt o niej nie wiedział, bo sami mówili, powiedzieli lekarzowi, że no ale dobrze, jak weźmie leki, będzie już się lepiej czuła, będzie z nią kontakt, to co my jej powiemy? To przecież ona będzie na nas wściekła. A co my powiemy znajomym? Co my powiemy ludziom wokół? Choroby psychiczne są niezwykle stygmatyzowane wszędzie. W Polsce, wow, mam wrażenie, że naprawdę, no niestety, le- lepiej traktujemy, lepiej myślimy o osobach chorych na wszelkie możliwe choroby związane z naszym ciałem. Ale jeżeli chodzi już o choroby psychiczne, boimy się, nie mamy podstawowej wiedzy, nie mamy w ogóle o tym pojęcia, dopóki się nie zetkniemy z osobą chorą, a często stykając się totalnie nie potrafimy zareagować, nie, nie wie, boimy się, po prostu boimy się czegoś, czego nie znamy, czego nie rozumiemy, co nas przeraża. Te wszystkie historie z jakichś thrillerów, z właśnie amerykańskich filmów o szpitalach psychiatrycznych, obrazujące to, jak szpitale wyglądały kilkadziesiąt lat temu tak naprawdę. To wszystko prowadzi do tego, że dzisiaj, kiedy, często kiedy ktoś bliski z naszej rodziny choruje, to wszyscy boją się, wszyscy, wszystko tylko nie do szpitala i, i lepiej jeździć po bioenergoterapeutach, po jakichś magikach, czarodziejach, wróżących z fusów, niż pójść do lekarza po pomoc. Pomoc, która dzisiaj jest dostępna i jest skuteczna. Bardzo polecam Wam tę książkę, pisałam też o niej na Instagramie. Zrobiła na mnie ogromne, ogromne wrażenie i ja zdaję sobie także sprawę, że w środowiskach psychi- psychiatrycznych czy psychoterapeutycznych cały czas są dysku- dysputy a propos psychoanalizy, niepsychoanalizy czy farmakologicznego leczenia. Ja nie jestem specjalistką, ja nie jestem <laughs> na pewno ani psycholożką, ani psychiatrką. Ja jestem osobą, która to obserwuje, która chce rozumieć lepiej. Ta książka mi w tym bardzo pomogła. Wiele się z niej dowiedziałam, wiele zrozumiałam, także w rozmowie z moimi znajomymi psychoterapeutami dużo więcej nowych tematów się nagle pojawiło, co jest fascynujące dla mnie. Przede wszystkim wydaje mi się, że walor destygmatyzowania chorób psychicznych jest, jest głównym walorem, największym walorem tej książki, oprócz tego, że jest to po prostu fascynująca opowieść. A profesora Liebermana możecie też sobie zobaczyć na TEDxie. Swoją drogą to były szef um, Amerykańskiego Towarzystwa Psychiatrycznego, więc naprawdę no jakby szczyty szczytów, jeżeli chodzi o psychiatrię amerykańską. Jedziemy dalej. <laughs> Tutaj książka yy, znowu nie, nieduża, nieduża, Poufne Mikołaja Grynberga. Jeżeli jeszcze nie wiecie, ja jestem absolutną fanką Micho- Mikołaja Grynberga. Jest to człowiek, którego pisanie jest tak piękne, jest tak ważne, jest tak mądre, jest tak w punkt, że nie mam po prostu pytań. To jest nowa, czy można powiedzieć, że powieść? Nie wiem, na pewno opowieść, bo jest to opowieść tak fragmentami poznajemy rodzinę od różnych jej stron, właściwie każdą osobę z tej rodziny. Nie mamy tutaj powieści linearnej od A do Z, tylko takie obrazy, krótkie opowiadania. Ja sobie zapisałam, że to jest książka o dziedzictwie, przed którym się ucieka, które ciąży, ale czasem okazuje się mimo to bardzo ważne, kiedy zaczynamy dojrzewać i trochę rozumieć historię swoją, swojej rodziny, to kim jesteśmy. Nie jest to książka na pewno taka leciutka, taka, o tak, żeby nie myśleć sobie przeczytam, zupełnie nie. No ale to jest Grynberg, on pisze o ważnych rzeczach, to jest bardzo takie esencjonalne, jest sama esencja wyciśnięta z tej opowieści. Jest to bardzo poruszające, jest wzruszające, ale no absolutnie nie w sposób jakiś taki prymitywny czy pretensjonalny. Tutaj każde zdanie aż dzwonami bije w uszach i tak pozostaje w głowie. Dla mnie Grynberg to też wyśmienita forma, wyśmienity język. U Grynberga to zresztą to się może będzie przewijać przez cały ten odcinek. U Grynberga po-, postaci są Prawdziwe, są nieidealne. Jejku, to jest tak oczywiste dla mnie, ale ja wiem, że wciąż wiele osób pisze i wiele osób czyta o ideałach, o idealnych życiach, o idealnych postaciach. Mnie to w ogóle nie interesuje. Ja bardziej szukam w literaturze człowieka żywego, takiego żywego, mięsistego, prawdziwego człowieka, realnego, ale też przytomnego, a nie żyjącego, nie wiem, swoimi fantazjami. No to jest wspaniałość, cóż ja Wam powiem i tych trzech pierwszych książek absolutnie bym tutaj nie stopniowała, która jest najlepsza, która jest najgorsza, każda z nich jest inna, każda z nich jest ważna. No i na koniec yy, Czarownice, Niezwyciężona siła kobiet, Mona Chollet, szwajcarska pisarka, eseistka. Czarownice to jest zbiór esejów albo w ogóle jeden wielki esej, który opowiada o tym, jak procesy o czary z, nie wiem, czternastego, szesnastego, czternastego do siedemnastego wieku, tak? W których były skazywane tak zwane czarownice, czyli no po prostu kobiety, które nie pasowały, które na przykład nie siedziały cicho w domu, słuchając męża, tylko miały czasem coś do powiedzenia. Dlatego też nomen omen starsze kobiety często właśnie były palone na stosach jako czarownice i stąd się w ogóle wziął mit właśnie tej starej czarownicy. Jak to wpłynęło na postrzeganie kobiet i kobiecości współcześnie? To jest niesamowite, że coś, co się wydarzyło wieki temu, tak mocno wywarło wpływ na społeczeństwie, na ludziach, na kobietach, które się już bały cokolwiek mówić, na mężczyznach, którzy jeszcze bardziej poczęli, poczuli, poczuli się utytułowani do sprawowania władzy. Jak bardzo to wpłynęło na dalej kształtowanie się tych ról społecznych obu płci i na naszą sytuację, o dziwo, dzisiaj. Dla mnie takie dwa aspekty były szczególnie mm, istotne. Pierwszy odnoszący się do macierzyństwa, w którym Chollet pisze o kulturowym postrzeganiu kobiet, które nie są matkami, o tym takim ojejku, biedna, nikt jej szklanki na starość nie poda, o takim użalaniu się, takim uznaniu, że kobieta, która nie ma dzieci, to już jest ktoś gorszy, ktoś słabszy, zupełnie inaczej postrzegając jednocześnie mężczyznę, który nie ma dzieci. Drugi aspekt dla mnie bardzo ciekawy to, był, to była kwestia starości, postrzegania w naszej kulturze starości, że starzenia się kobiety, siwych włosów, siwych włosów, które niektórzy postrzegają jako objaw zaniedbania, zmarszczek, przed którymi mają nas te wszystkie mm, kosmetyki ustrzec, tak? Przeciwko starzeniu się. Pomogły mi te dwa rozdziały szczególnie sobie te kwestie jakoś w sobie poukładać, były bardzo dla mnie wartościowe. Ja sobie zapisałam także w kontekście e, chyba książki Młyny Boże też taki cytat, bo jakimś czarodziejskim, niesamowitym <laughs> czarodziejskim zrządzeniem losu te wszystkie książki, o których mówię w tym miesiącu, są naprawdę ze sobą W niesamowity sposób powiązane. W każdym razie Chollet cytuje hiszpańskiego franciszkanina Alvarusa Pelagiusa z tysiąc trzysta trzydziestego roku, który pisał, że kobiety pod pozorną pokorą kryją pyszny i niepoprawny temperament, w czym są podobne do Żydów. Więc wiecie, kobiety, Żydzi, osoby L G B T, jakby jesteśmy w tym razem. Chollet odwołuje się także bardzo wyraźnie do popkultury, czy w ogóle do kultury. Przedstawia też, odnosi się do postrzegania i pytań wokół takich twórczyń jak Coco Chanel czy Virginia Woolf, których bezdzietność oraz których jakieś tam związki z mężczyznami są często główną osią zainteresowania, a nie że fakty i ich twórczość, że są jakieś przekłamania na ich temat. To jest bardzo ciekawe. Także sporo, co z kolei już dla mnie było takie trochę nudnawe, a na, jest dużo analiz źródeł yy, popkultury, jakimi są filmy. Ja tych filmów nie znałam, o których ona pisze, więc nie, nie było to dla mnie takie super ważne, ale z drugiej strony też to rozumiem, no bo filmy są takim, one dużo bardziej, myślę, na więcej osób wpływają niż książki, bo jednak więcej osób pewnie ogląda filmy niż czyta. Sporo też w ogóle o postrzeganiu kobiety w medycynie, w ginekologii, dlaczego przez wiele wieków to mężczyźni odbierali porody, jak to było, że wiecie, wiele kobiet umierało przez to, że lekarze nie myli rąk odbierając porody, bo wcześniej na przykład zajmowali się nieboszczykiem jakimś, nie myli rąk, odbierali porody i lekarz, który jakby od, odkrył tę zależność, że przez to one się czymś zarażają i, i umierają, został w ogóle wyklęty przez środowisko lekarskie, obrazili się na niego wszyscy koledzy, w samotności tam zmarł, ale później okazało się, że rzeczywiście miał rację i kolejne pokolenia lekarzy zaczęły o to dbać i mniej kobiet zaczęło umierać. Więc jakby też jest w ogóle też trochę o seksizmie w kontekście medycznym, postrzeganiu kobiety właśnie, która rodzi, która jest w ciąży, jak ona jest traktowana. I to wszystko trzyma się tej osi przyczynowo-skutkowej od czarownic z Salem i nie tylko z Salem, po dzisiejsze kobiety, po to, gdzie my, gdzie my dzisiaj jesteśmy. Troszkę momentami było dla mnie tak przyciężkawy ten eseistyczny styl i, i czasem myślałam, kurczę, czy to nie jej jakieś takie zdanie, czy to fakty, ale posprawdzałam i rzeczywiście w tej książce jest miliard przypisów, są przypis, przypis za przypisem, przypis za przypisem, więc no, czuję tutaj, że jeżeli miałam nawet takie pytania, to one zostały jakby rozwiane i każdy aspekt tutaj jest mocno osadzony na źródłach. Więc na pewno mogę polecić wszystkim zainteresowanym tym tematem, a na pewno bardzo tą ciekawą koncepcją i wydaje mi się bardzo przemawiającą do wyobraźni i prawdziwą po prostu, jak ogromny wpływ na postrzeganie kobiet, siebie samych, nas siebie sam, jako siebie samych dzisiaj miało to ściganie, polowanie na czarownicę. To był naprawdę dobry miesiąc, jeżeli chodzi o czytanie. Czuję się taka, ojej, no czuję się świetnie po tych książkach, taka zbudowana, Bardzo dużo wiedzy, bardzo dużo nowych pytań, nowych poszukiwań. Bardzo polecam więc wszystkie te tytuły. I myślę, że też dla każdego coś miłego się w tym miesiącu znajdzie yy, spośród nich. Dajcie znać, czy znacie te książki, co o nich myślicie, jakie jest Wasze zdanie. Widzimy się już za tydzień. Cześć! I zapraszam też oczywiście do subskrybowania kanału oraz do obserwowania mnie na Instagramie. Ponoć warto!